Witaj, drogi widzu. Gdy w pewnym ogólnopolskim tygodniu biblijnym poprosiłam Pana Boga o słowo na wieczór, na dobranoc i otworzyłam po krótkiej modlitwie Pismo Święte, natrafiłam na następującą frazę. Frazę z Księgi Sędziów. Pan jest z Tobą. Uśmiechnęłam się wtedy od razu szeroko i bardzo cieplutko zrobiło mi się na sercu, ponieważ zasypiać z takim słowem od Pana Boga to przeogromna, przeogromna radość. Dzielę się tym moim wspomnieniem z Tobą, drogi widzu, dlatego, że te słowa, słowa Pan jest z Tobą, kierowane są do każdego, kto ufnie, z pokorą, szacunkiem, otwartym umysłem i sercem chce przylgnąć do Pisma Świętego i regularnie je czytać, uznając je za prawdziwe, życiodajne i żywe słowo Trójjedynego Boga. Nagrałam ten filmik, aby zachęcić siebie i Ciebie, drogi widzu, do częstego zaglądania do Pisma Świętego. Nie mam bowiem wątpliwości, że w tej świętej księdze naprawdę objawia nam się i daje nam siebie Bóg. I jeśli tylko wierzymy naprawdę Jego słowom i jesteśmy gotowi pod nie układać swoje życie, to usłyszymy i poczujemy prędzej czy później w swoim sercu potwierdzenie Bożej obecności, miłości i bliskości. Słowa następujące. Jestem z Tobą.